Gdy Twoja ankieta przygotowana w KIS List jest już gotowa, możesz wygodnie przejrzeć ją w całości w trybie podglądu. Wystarczy, że klikniesz ikonkę oczka w prawym rogu edytora ankiety i możesz podejrzeć sobie jej układ. Gdy wszystko jest już gotowe, czas na udostępnienie ankiety klientowi. By to zrobić, kliknij ikonę Udostępnij ankietę, wpisz adres e-mail klienta oraz wiadomość i kliknij Wyślij i udostępnij. Klient otrzyma link do ankiety, a po jego kliknięciu będzie mógł zacząć odpowiadać na pytania. Gdy wyślesz ankietę do klienta, klikając ikonę KISjusza na liście lub w projekcie, możesz, korzystając z linku do ankiety, podejrzeć ankietę oraz odpowiedzi klienta. Możesz również, klikając opcję Podsumowanie ankiety, zobaczyć, na ile pytań klient już odpowiedział oraz zapoznać się ze wstępnymi wnioskami. Pamiętaj, że nie musisz tworzyć ankiety od zera. Możesz skorzystać z szablonu ankiety przygotowanego przez Magdę, współtwórczynię KIS List i projektantkę z 15-letnim doświadczeniem. Klikając ikonę KISjusza, wybierz opcję z szablonu, a następnie wybierz szablon domyślny i gotowe. Szablon ankiety możesz wykorzystać w całości lub dostosować go do swoich potrzeb.